Zobacz, jak dorabiamy klucz na podstawie karty kodowej. W szczęce montujemy klucz, który będziemy docinać. Wpisujemy kod nacięć klucza z karty. Urządzenie frezuje kopię klucza według wprowadzonego kodu. Przekładamy klucz, aby wyfrezować drugą stronę. W komentarzu możesz napisać nam, co chciałbyś zobaczyć w kolejnym materiale wideo. Ostatni etap to sprawdzenie, czy kopia klucza została wykonana właściwie. Dziękujemy za poświęcony czas i zapraszamy do subskrypcji kanału.